Nie wszystko jest przed tobą ukryte. Pewne rzeczy czekają. Trwają w kulisach twojego życia jak nieotwarte listy, zapieczętowane aż do momentu, gdy twoja dusza dojrzeje na tyle, by je przeczytać. Być może zastanawiałeś się, dlaczego to, czego szukasz, jeszcze się nie pojawiło. Odpowiedź jest o wiele głębsza niż nieszczęście czy opóźnienie. Prawda jest taka. To, czego pragniesz, nie manifestuje się przez żądanie, ale przez zestrojenie. Niewidzialne siły wszechświata aktywują się nie przez wysiłek, lecz przez rezonans. Tak jak kwiat rozwija się tylko wtedy, gdy słońce ogrzewa ziemię pod nim, tak objawienia przychodzą, gdy twój duch osiąga częstotliwość, która może utrzymać ich ciężar. Możesz czuć, że wykonałeś pracę, medytację, afirmacje, wizualizację, wszystkie narzędzia przebudzenia. Jednak istnieje etap poza praktyką – gotowość. Dopóki twoja istota nie osiągnie spokoju, który może unieść moc prawdy, którą masz zobaczyć, wszechświat czeka. Nie w karze, lecz w precyzji. Istnieją prawa, starożytne i dokładne, które kształtują tę rzeczywistość. One nie działają w pośpiechu. Gotowość nie polega na byciu godnym, polega na osiągnięciu rezonansu. Cisza, którą mylisz z brakiem, jest w rzeczywistości świętą pauzą, w której warunki dostosowują się poza twoją świadomością. W tej przestrzeni twoja transformacja nie jest opóźniona, jest przygotowywana. Przeszedłeś już przez wiele takich bram, nawet tego nie zauważając. Chwile, w których pojawiała się jasność, nie dlatego, że ją goniłeś, ale dlatego, że coś w tobie cicho się zmieniło. W ten sposób wszechświat dostarcza swoje dary. Nie wtedy, gdy ich chcesz, ale wtedy, gdy stajesz się osobą, która może je utrzymać. Nie widzisz prawdy, dopóki nie staniesz się tym, kto może ją unieść. I w tym stawaniu się niewidzialny próg zostaje przekroczony. Brama, która nigdy nie otwiera się na siłę, a jedynie na harmonię. Pragnienie jest często mylone z gotowością. Serce chce, a umysł spieszy się, by zdobyć. Ale wszechświat nie odpowiada na pośpiech. Odpowiada na wibracje. Pod twoją tęsknotą kryje się sygnał, sygnatura częstotliwości, która mówi głośniej niż słowa. Kiedy ten sygnał jest wciąż zakodowany w strachu, w wątpliwości, w rozbiciu, to, czego pragniesz, nie może cię znaleźć. Nie dlatego, że nie jest twoje, ale dlatego, że nie słyszy twojego wezwania. Manifestacja nie jest wynikiem pragnienia, lecz wewnętrznej spójności. W momencie, gdy twoje pragnienie nie wynika już z braku, ale z ucieleśnionej prawdy, zaczyna ono zmierzać w twoim kierunku. Istnieje energetyczna inteligencja, która wie to, czego twój intelekt nie jest w stanie pojąć.
Układa symbole, czas, znaki. Niewidzialny język przeznaczony dla twojej duszy, nie dla logiki. Nie przemawia w ogłoszeniach, przemawia w powtórzeniach, synchroniczności, delikatnym pociągnięciu intuicji.
Liczba, która przykuwa twoją uwagę każdego dnia, słowa, które słyszysz 3 razy w tygodniu, poczucie, że coś niewidzialnego delikatnie ciągnie cię w kierunku, którego nie potrafisz wyjaśnić, to nie są przypadki, to są zaproszenia. Ale wiadomość może dotrzeć tylko wtedy, gdy twój wewnętrzny hałas ucichnie na tyle, by ją odebrać. Nie czekasz na znak. Jesteś kształtowany w osobę, która go rozpozna.
Wyobraź sobie siebie jako kamerton. Kiedy wibrujesz na niewłaściwej częstotliwości, muzyka twojego życia brzmi dysonansowo. Ale gdy osiągniesz harmoniczne zestrojenie, wszystko rezonuje. Drzwi się otwierają, wzorce nabierają sensu, odpowiedzi pojawiają się przed pytaniami. Symfonia grała od zawsze, ale twoja gotowość decyduje, czy ją usłyszysz. Twoja rzeczywistość nie zmienia się, bo tego wymagasz. Zmienia się, ponieważ twoja częstotliwość staje się niezaprzeczalna. Każda transformacja przechodzi przez bramę, a ta brama jest strzeżona od wewnątrz. Nie przez zewnętrzną siłę, ale przez cichą, starożytną obecność osadzoną w twojej świadomości, wewnętrznego strażnika, który rozróżnia nie twoje pragnienie, ale twoją wibracyjną prawdę. Ten strażnik bramy nie reaguje na samą intencję, reaguje na ucieleśnienie. Rozpoznaje, czy twoja energia pasuje do tego, co twierdzisz, że szukasz. Jeśli rezonans jest zaburzony, jeśli wciąż trzymasz się strachu, kontroli lub działania na pokaz, brama pozostaje zamknięta. Nie po to, by cię ukarać, ale by chronić integralność tego, co leży poza nią. Moc, do której dostęp uzyskano przedwcześnie, nie wyzwala, zniekształca. To jest święta precyzja prawa duchowego. Dostęp jest przyznawany nie w momencie tęsknoty, ale w momencie spójności. Ta niewidzialna brama otwiera się bez dźwięku, bez spektaklu. Nie poddaje się logice ani sile. Reaguje na subtelną zmianę wewnątrz, kiedy jaźń, która szuka, rozpuszcza się w jaźni, która widzi. Transformacja nie puka, pojawia się, gdy stałeś się wersją siebie, która już nie potrzebuje otwartych drzwi, ponieważ połączyłeś się z tym, co jest po drugiej stronie. To jest paradoks u serca gotowości. Już nie gonisz za prawdą, ponieważ zestroiłeś się z nią. Nie jesteś już poszukiwaczem za bramą, jesteś tym, którego brama czekała, by rozpoznać. I w tym momencie opór rozpływa się jak mgła o wschodzie słońca. Prawdy, do których kiedyś dążyłeś, teraz przychodzą bez wysiłku, ponieważ dostroiłeś swoją istotę do ich częstotliwości.
Spokój nie jest brakiem ruchu, jest obecnością przygotowania. Kiedy twoje pragnienie zostało wprawione w ruch, ale rezultaty pozostają niewidoczne, wszedłeś w to, co mędrcy nazywali świętą pauzą. Ta pauza nie jest pustką, to inkubacja. Jak cisza między błyskawicą a grzmotem, ta przestrzeń zawiera moc. Pod powierzchnią splatają się nici, okoliczności się dopasowują. Ludzie są ustawiani, zasoby przearanżowywane, a linie czasowe orkiestrowane z precyzją, której świadomy umysł nie może pojąć. W tej luce między prośbą a otrzymaniem wszechświat nie jest bezczynny, jest precyzyjny, a najbardziej głębokim aktem, jakiego możesz dokonać w tej pauzie, jest zaufanie. Niecierpliwość to iluzja, że nic się nie dzieje. Kusi cię, by ingerować, by wykopać nasiono i sprawdzić, czy rośnie. Ale manifestacja, podobnie jak natura, ma swój własny rytm. Żołądź nie spieszy się, by stać się dębem. Spoczywa w ciemności, otulony ziemią, karmiony ciszą. W ten sam sposób twoje manifestacje wymagają ciemności przed rozkwitem. Święta pauza to miejsce, gdzie twoje wewnętrzne zestrojenie jest udoskonalane i testowane. Nie po to, by udowodnić twoją wartość, ale by ustabilizować twoją gotowość. Jeśli pospieszysz ten proces, struktura twojej manifestacji straci fundament. To, co narodzi się przedwcześnie, nie utrzyma własnego ciężaru. Poddanie się w tej przestrzeni nie oznacza rezygnacji, oznacza oddanie kontroli. Przechodzisz od kontroli do współpracy, przestajesz chwytać i zaczynasz otrzymywać. Ta energetyczna zmiana nie oznacza, że przestajesz działać, ale twoje działania nie są już gorączkowe. Są płynne. Już nie próbujesz sprawić, by rzeczy się działy. Pozwalasz, by działy się przez ciebie. Utrzymujesz swoją częstotliwość nie przez wysiłek, ale przez dostrojenie. I w tym dostrojeniu to, co kiedyś ci umykało, zaczyna nabierać kształtu. Jak mgła krystalizująca się w poranną rosę, twoje pragnienie ujawnia się nie dlatego, że je goniłeś, ale dlatego, że wytrwałeś, gdy nabierało kształtu. Pauza nigdy nie była opóźnieniem. Była przedsionkiem precyzji, przygotowującym cię do otrzymania dokładnie tego, co już było twoje. Jest taki moment, kiedy gwiazdy się układają. Nie dlatego, że kosmos się zmienił, ale dlatego, że ty to zrobiłeś. To, co kiedyś było zakryte, staje się oczywiste. To, co cię myliło, teraz wydaje się wspomnieniem. Objawienie nie jest nowe. Po prostu stałeś się tym, kto wreszcie mógł je zobaczyć. Gotowość to niewidzialny program nauczania duszy.
Każda trudność, każda cisza, każde nieodebrane wezwanie rzeźbiło twoją soczewkę. A kiedy ta soczewka się wyostrza, prawda, która zawsze była obecna, staje się widoczna. Nie znajdujesz objawienia, wzrasta w tobie. Wszechświat nigdy nie ukrywał mądrości, nigdy nie chował mocy, nigdy nie odmawiał przeznaczenia. On tylko czekał, obserwował, szeptał. A kiedy twoja wibracja wzniosła się, by sprostać wizji, którą trzymał dla ciebie przez cały czas, otworzył swój skarbiec bez oporu. Nigdy nie było momentu, w którym byłeś zapomniany. Były tylko momenty, w których byłeś przygotowywany. Więc teraz widzisz, opóźnienia nie były objazdami. Cisza nie była brakiem. Spokój nie był porażką. Każdy krok był kalibracją. Każdy oddech cichym rytuałem przejścia. Nie czekałeś, aż wszechświat coś dostarczy. Wszechświat czekał, aż ty przybędziesz.